Dzień dobry! W dzisiejszym, no nie do końca odcinku wyjaśnię parę rzeczy. Więc tak, chcę stworzyć trailer nowej wersji na jeden szesnaście mojego serwera. I tak, wyjaśnię parę rzeczy, dlaczego mam takiego skina i w ogóle. Trailer będę tworzył na Minecraft Bedrock Edition. O, sekunda, musi kamera nagrać, chyba nie włączyłem. A nie, włączyłem. Okej. <clears throat> Więc trailer tworzę w moim studium na Windows dziesięć Edition, no ale tutaj ja bardzo po prostu lubię tworzyć, ale sam serwer jest na Javie, no bo szczerze lepiej prowadzić serwer na Javie, więc chyba rozumiecie. Więc yy, ja tylko tworzę na Windows dziesięć. Tak czy siak to jest oto moje tutaj studio. Tutaj mam właśnie jakieś takie dziwne drzwi, nie wiem, czy je rozwalić, ale no. Dzień dobry. Więc już sam trailer powstaje, tutaj mam green screen, jak widać, mam tutaj światełka, no ale okej. Chodzi o to, że po prostu przyszedłem na, wpadłem na pomysł, że zrobię trailer nowej wersji, więc no. Za miesiąc będzie dostępny, będę dawał jeszcze jakieś informacje, teraz też mogę jeszcze powiedzieć w ogóle, o co będzie chodzić w tym może trailerze. To no ogólnie no to, sekunda, nagrywanie. Sekunda. Dobra, dobra. O, no okej. Okay. No to właśnie chodzi o to, że ja tutaj chcę, proszę Państwa, no taki dobry trailer ogólnie, ogólnie zrobić, arcydzieło kinowe, jak widzicie. No, mam koszulkę z Soniciem, ale nie będę się chwalił, też mam unikatowy cape, ale nie będę się... Nie, dobra, nieważne. Także jak wrócimy do tematu, no więc mam taki fajny pomysł, pomysł, że zrobię trailer, żeby przyciągnąć większą publikę. No ale dobry pomysł. Tak czy siak, więc będziecie sobie mogli obejrzeć już niedługo. Uuu. Akurat dzisiaj mamy Halloween, więc uuu. <laughs> Nie wiedziałem o tym. Fajnie, że tutaj mruga na tej edycji Steve. No dobra. Widzicie, to jest moje studio gier. O, no nieważne. No, to jest moje studio. Tutaj pan. Kurczę, wynocha z mojej studio i posesji. Żeby nie pokazać traileru. No okej. Więc te drzwi prowadzą do traileru, nie? No i mam tutaj jakieś itemki. Więc je otworzymy za jakiś czas. Moje studio jest małe, ale przytulne. Mamy dobrą kamerę, jak widać. No, no tak jakby, nie? Ale okej. Tutaj jakieś rury sobie pytacie. No, mamy trochę problem tej ze światłami, ale nieważne.
Już tutaj, już tutaj mamy scenerię, więc niedługo wyemitujemy trailer. Uhu, będzie trailer. Ale okej. Więc yy, tak, na Bedrocku robię. Bo bardzo lubię tą edycję, szczerze. Bedrock Edition i no. Po prostu jakoś tak będę sobie robił na tym trailery, bo mi jest tutaj łatwiej. Znaczy ja bardzo lubię po prostu tutaj, no wiecie, no grać. Ale Java jest lepsza do serwerów i ogólnie, ale jakoś tak wolę sobie ogólnie co między nami grać na Bedrocku. Znaczy może grafika moim zdaniem jest całkiem ładna, taka jaskrawa, ładna, nie wiem, mi się bardzo podoba. Uuu. No i sobie Steve mruga. O, widzicie, ja mrugam. Mrugam do was, widzowie. Więc okej, tym takim strasznym klimatem skończymy odcinek. Życzę wszystkim miłego Halloween i dnia i w ogóle. Pa!